W tym segmencie pokażę Wam, jak zrobić strefę z efektami na serwerze, czyli na przykład wchodzimy sobie do takiej strefy, tu mam takie zaznaczone właśnie wełną, no i jak wejdę, to aktywują się na przykład dwa efekty, czyli na przykład darkness i siła, ale oczywiście możemy dodać każdy efekt, jaki tylko Was interesuje, na różną ilość czasu i tak dalej, i tak dalej. Także tym się zajmiemy bardzo łatwo i szybko lecimy. Ok, więc tym wszystkim zajmuje się plugin WorldGuard Extra Flags. Na nim możemy robić również wiele innych rzeczy. W jednym segmencie pokazywałem kiedyś Glide, czyli zabronienie zrobienia strefy bez elytry. To jest fajne, są również inne opcje, w skrócie sobie o nich opowiemy, ale również możemy dodawać właśnie tym pluginem efekty. I teraz tak, generalnie ten plugin oczywiście wgrywamy na serwer, ale dodatkowo potrzebujemy WorldGuarda, czyli inny plugin, też dość dobrze Wam pewnie znany, WorldGuard, proszę bardzo. I warto zwrócić uwagę na to, którą wersję serwera macie. Tutaj autor podaje, dla której wersji serwera, którego WorldGuarda pobrać. I tu jest nawet link. Klikamy, jeżeli mamy na przykład wersję 1.18 czy 19, to klikamy w odpowiedni link WorldGuarda i właśnie tą wersję WorldGuarda tutaj tym przyciskiem pobieramy, żeby wszystko się zgadzało i żeby działało. No i oczywiście też patrzymy na wersję WorldGuarda Extra Flags, która wersja musi być pobrana, żeby to działało, tak? Czyli jeżeli mamy jakąś starszą wersję i ta najnowsza wersja WorldGuard Extra Flags nie zadziała, tylko musimy wgrać jakąś starszą, to wchodzimy tutaj na Spigocie w kartę Version History i tutaj mamy różne wersje i możemy je sobie tutaj tym przyciskiem pobrać. Więc generalnie te wersje sprawdźcie sobie, to autor wszystko rozpisał, żeby działało. Jednak no, dla tych najnowszych wersji Minecrafta, jak widzicie, wszystko powinno działać na najnowszych wersjach tych pluginów, więc wszystko jest ok, nie trzeba tu jakoś bardzo kombinować. Oprócz WorldGuarda oczywiście potrzebujemy jeszcze World Edita, żebyśmy mogli zaznaczać te regiony. Jak ktoś ustawił kiedyś regiony w WorldGuardzie, to wie, o co chodzi, ale też będę pokazywał krok po kroku, więc taki World Edit również pobierać sobie tutaj. Ciekawostka jest taka, że ja używam w tym odcinku Fast Async World Edit, czyli taki szybszy World Edit. Jeżeli Was interesuje, możecie sobie go oglądnąć i może jego wgrać zamiast zwykłego World Edita, bo albo to, albo to wgrywacie. Lecz wszystko powinno działać na zwykłym World Edicie również, choć po prostu zaznaczam, że ja używam po prostu tego, gdyby jednak były jakieś rozbieżności, ale nie powinno ich być. Dobra, i teraz wracając jeszcze szybko do WorldGuard Extra Flags, co on nam oferuje, więc przede wszystkim chodzi o to, że mamy region. Stworzyliśmy na przykład spawn, na przykład strefa VIP, na przykład region o nazwie test, jakikolwiek region i teraz po wejściu w ten region możemy aktywować różne czynności lub jakoś zarządzać tym regionem, czyli tak jak wspominałem, raz używając Glide zblokowaliśmy elytry, że w tym danym regionie nie można używać elytry, ona nie działa po prostu. I podobnie możemy sobie steleportować gracza na wejście lub wyjście z regionu, użyć jakiejś komendy ze strony gracza, użyć komendy ze strony konsoli, edytować szybkość chodzenia, latania, włączyć keep inventory, keep exp, coś tutaj z czatem, włączyć god mode, zablokować jakieś efekty. Tu mamy coś z respawnem lokalizacji, tego nawet nigdy nie testowałem. Mamy Give Effects, to dzisiaj się tym zajmujemy.
I częściowo tym, czyli komendami konsoli się też zajmujemy. A mamy również fly, granie dźwięków, jakiś frostwalker, portale. Generalnie tym trzeba się bawić i naprawdę dużo można tym zrobić. Ale ten odcinek jest o tworzeniu regionów z efektami, więc teraz to zróbmy. Mega, mega dziękuję wspieraczom, których widzicie teraz na ekranie. Dzięki wam ten kanał się rozwija. A jeżeli ty masz ochotę zostać wspieraczem, obczaj ten guzik na dole. Dzięki. Więc ja swój serwer już odpaliłem, oczywiście folder plugins, wrzucacie tam te trzy pluginy World Edit, WorldGuard i WorldGuard Extra Flags i możecie sprawdzić komendą /plugin, czy dobrze wam się wgrało. Oczywiście nieważne, gdzie macie serwer i tak dalej, chodzi o to, żeby to umieścić w folderze plugins. Ja wszystko mam na zielono, wszystko działa. Te trzy pluginy widzę tutaj na liście na zielono, więc używam pierwszej komendy // wand i to nam daje taką siekierkę, która pozwala nam zaznaczać regiony. Generalnie, jeżeli nie znacie World Guarda i World Edita, zapraszam Was do segmentu związanego z ochroną spawna, tam wszystko pokazuję. O wiele szerzej omawiam te rzeczy z tworzeniem regionu związane, ale dzisiaj również chwilkę o to zahaczymy, czyli tworzymy właśnie region, zaznaczamy sobie lewym przyciskiem myszy pierwszy róg regionu i prawym przyciskiem myszy drugi róg regionu. Ok, teraz generalnie miałem wcześniej to zaznaczone, więc jeszcze może sobie odznaczę i teraz od nowa. Lewy przycisk myszy na pierwszy róg regionu, widzimy first position i nam się pokazały koordynaty i prawy przycisk myszy na drugi róg regionu, pokazało nam się również, że wybraliśmy drugą pozycję. Jeżeli klikniecie w to samo miejsce, to już się nie pokazuje, dlatego musiałem sobie odznaczyć tutaj na bok. W każdym razie lewy, prawy i tak wybraliście rozmiar tego regionu. Ok, i teraz region trzeba stworzyć. Oczywiście trzeba pamiętać, że ten region będzie tylko taką kostką, czyli będzie sięgał maksymalnie do tej wysokości, maksymalnie do tej wysokości. Jeżeli chcecie zaznaczyć cały teren od góry do dołu, to wpisujecie jeszcze expand vert. Ja tego nie będę robić, ja chcę, żeby mój region był tylko kostką, ale o tym więcej w poradniku do tworzenia spawna, także tam będzie to szerzej omówione. I teraz wpisujemy rg define i nazywamy ten region. Ja to nazwę region test. Tu wybieracie nazwę jakąś, żeby była logiczna dla was, gracze tego nie widzą. Chodzi o to, byście wy pamiętali, jak ten region się nazywa, więc ja tworzę region test, enter. OK, region stworzony, wszystko fajnie. I teraz używamy sobie pierwszej komendy, czyli rg flag. Dodajemy flagę do regionu, czyli coś, co będzie właśnie tym regionem zarządzać. I ta flaga nazywa się give effects. Choć zanim podamy jej nazwę tej flagi, to jeszcze musimy wybrać, do którego regionu tą flagę nadajemy, więc wpisujemy rg flag test, czyli nazwę tego regionu, który przed chwilą stworzyliśmy. I teraz give effects, czyli wybieramy, jak ta flaga się nazywa i ona nadaje efekty przy wejściu do regionu. I teraz jak te efekty w ogóle tutaj dodać? Więc ja tą stronkę linkuję Wam w opisie, tutaj macie oczywiście podane nazwy efektów.
I trzeba się trzymać dosłownie tych nazw, które są tutaj podane, z tymi podłogami, z tym wszystkim, żeby to zadziałało. Więc możemy sobie na przykład dodać darkness. Więc ja sobie kopiuję to darkness, wchodzę znowu w Minecrafta, do tej komendy dodaję darkness, czyli to jest efekt <laughs> darkness, czyli ciemność, i wybieramy jeszcze, który stopień tego ma być. Stopnie zaczynają się od zera, więc jeżeli dam pierwszy stopień, to tak naprawdę to będzie drugi stopień. Zaraz zobaczycie w praktyce. No i co? W sumie klikam Enter. I teraz wchodząc do regionu da mi efekt, a raczej jak zobaczycie nie da mi, <laughs> dlatego że mam opa. Generalnie opy nie łapią się na to, więc żeby sprawdzać to skutecznie, musicie się deopować. I dopiero mając deop, możecie wejść i jak widzicie działa na mnie efekt darkness. On jest w nieskończoność nadawany tutaj i ma stopień drugi. Gdybyśmy chcieli dać stopień pierwszy, to tutaj byśmy musieli w tej komendzie dać 0. Więc po prostu tak to wygląda. Teraz ja się oczywiście znowu zopuję, żebym mógł zarządzać tymi rzeczami ponownie i możemy sobie dać na przykład jeszcze... Jest spoko, tylko nie zawsze działa, dlatego że gdybyśmy chcieli dać tutaj na przykład siłkę, no to proszę bardzo. Używamy tej komendy. Chcemy dać siłę na przykład 1, znaczy 2 w sumie. Klikamy Enter i wyświetla się wiadomość, że nie ma takiego efektu i żeby sprawdzić tą stronę i żeby z tej strony podać efekt, więc jest tu jakiś błąd. Autor, mam nadzieję, że to rozwiąże, ale mam na to oczywiście rozwiązanie, także gdyby któryś efekt z tej listy nie działał wam tym łatwym sposobem, to ja wam pokazuję teraz drugi sposób i do niego przechodzimy. Zawsze bardzo doceniam, jeżeli zostawiacie lajki, subiki i komentarze, to bardzo pomaga w rozwoju tego kanału. Jeżeli nie zostawiłeś jeszcze nic po sobie, byłbym bardzo wdzięczny. Czyli ja w ogóle sobie teraz wyczyszczę tą listę efektów, które dodawałem, czyli po prostu wpisuję rg flag test give effects i nic tu nie podaję, enter i teraz nam się, jak widzicie tutaj na czacie, wyczyściły wszystkie te efekty dodane, czyli teraz nic nie będzie działać. No, mam opa, ale gdybym nie miał opa, też by już mi nic nie nadawało. I użyjemy sobie teraz innej komendy. I żeby tego nie schrzanić, podglądam sobie na drugi ekran i wpisuję rg flag i nazwa regionu. I teraz ogarniemy sobie flagę o nazwie console command on entry, dokładnie tak się to wpisuje. I teraz podajemy, jaka komenda w konsoli ma się wykonać, kiedy ktoś wejdzie do tego regionu. A ma się wykonać komenda effect give. Teraz tutaj będzie wstawiony username gracza, czyli jego nick, więc wpisujemy sobie w takich procentach username, to jest bardzo ważne. I nadajemy, jaki ma być to efekt, czyli ja sobie na przykład tą siłę tutaj dałem. Nadajemy, ile to ma trwać, to damy sobie na przykład 10 sekund. Równie dobrze można dać jakąś kosmicznie dużą liczbę. I teraz jaka moc tego efektu, czyli moc 2, czyli tutaj powinien być chyba poziom trzeci tej potki i klikamy sobie Enter. Generalnie teraz nieważne, czy mam opa, czy nie mam opa, to wchodząc do tego regionu nadaje mi się efekt siły 3 na 10 sekund. Tak jak mówiłem, można to zmodyfikować, dać tu jakiś mega duży czas, żeby to po prostu trwało o wiele, o wiele dłużej, ale jak wyjdziemy z tego regionu, to widzimy, że ten efekt dalej mamy, a możemy nie chcieć, żeby to tak działało, raczej nie chcemy, więc teraz trzeba dodać jeszcze kolejną komendę do tego regionu, czyli rg flag test console command on exit, czyli dodajemy komendę na wyjście i ta komenda to będzie effect clear, znowu tutaj będzie wstawiony nick gracza, username i podajemy, jaki efekt chcemy zdjąć. Chyba że chcemy zdjąć wszystkie, to nie musimy podawać tego efektu, a jeżeli chcemy jeden konkretny, bo na przykład ktoś ma swoje wypite inne, no to chcemy tylko ściągnąć ten nadany w regionie, czyli tą siłkę. Więc klikamy Enter. I teraz ja wchodzę, nadaję mi ten efekt, wychodzę i mi go ściąga, a gdybym miał jakiś nałożony swój efekt, czyli na przykład jakieś tam Night Vision powiedzmy, proszę bardzo, oj, <laughs> mamy jakieś Night Vision, wchodzę w region, nadaje mi siłę, wychodzę, mam dalej Night Vision, ale zniknęła ta siłka. Więc jakby to jest bardzo ważne, żeby użyć te dwie komendy, czyli dać komendę efektu na wejście i komendę efektu na wyjście. To jest mega ważne. No i teraz, gdybyśmy chcieli w efekcie użyć więcej niż, w regionie użyć więcej niż jednego efektu, to znowu po prostu używamy sobie tej komendy, czyli rg flag test, console command on entry, effect give username siła, strength i czas multiplier, w sensie amplifier chyba to się nazywa, czyli stopień tej potki. I teraz kolejna komenda, czyli give, czyli effect give, po prostu po przecinku kolejna komenda, effect give, od nowa jakby lecimy to samo, effect give username, teraz nazwa, czyli na przykład niech to będzie ten speed, znowu jak długo ma trwać, czyli damy sobie jakiś długi czas i tutaj ten amplifier, czyli 1, klikamy Enter, jeżeli się nie pomyliłem, powinno działać. I teraz wchodząc w region, jak widzicie, nadało mi i siłę, i speeda, więc tak to działa. Lecz pamiętamy o tym, żeby również do komendy na wyjście też wyczyścić te efekty, czyli rg flag test, console command on exit, effect, clear, username, siła, strength i teraz jeszcze raz effect, po przecinku effect, clear, username, speed. Więc teraz daje nam, wychodzimy, zabiera nam. Night Vision dałem sobie sam, więc zostało. Chyba że nie chcemy, by cokolwiek zostawało z jakiegoś powodu, to po prostu wpisujemy sobie rg flag test console command on exit, effect clear, username, Enter. No i teraz dosłownie wszystkie moje efekty zostaną usunięte, kiedy stąd wyjdę, tak jak widzicie. No i teraz na koniec możemy w ogóle ten region usunąć, gdybyśmy <laughs> tak z jakiegoś powodu chcieli, więc robimy sobie rg delete test i już nie ma tu nic takiego, żadnego regionu. Jeszcze regiony możemy sprawdzić sobie skórą, to jest też dobry tip. Też o tym mówię w segmencie do spawna, więc jak sprawdziłem sobie tutaj prawym przyciskiem myszy, skórą jest tylko region spawn, nie ma tego regionu test już tutaj. I tak oto dodaliśmy sobie fajnie działające efekty na nasz serwer.